Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Od 6 do 12 października będą przyjmowane wnioski w nowej odsłonie konkursu na tzw. kapitał obrotowy. O dofinansowanie mogą ubiegać się przedsiębiorcy z regionu łódzkiego, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji spowodowanej epidemią koronawirusa. Organizatorem konkursu jest Centrum Obsługi Przedsiębiorcy.
Myślę, że to jest dobra wiadomość dla tych, którzy na nią czekają, a z tego co wiem, sporo przedsiębiorców oczekuje tej decyzji. Zmieniamy nieco zasady gry, a zatem po pierwsze nie będzie zasady kto pierwszy, ten lepszy. Zaostrzamy w związku z tym kryteria, wprowadzamy je w ogóle, wprowadzamy punktację.
Przede wszystkim spadek 30% przychodów, jeżeli chodzi o dane przedsiębiorstwo, to jest ten element, który jest bezwzględnie wymagany, żeby przedsiębiorca mógł ubiegać się o dofinansowanie. Szczegóły pokażą się niebawem na naszej stronie, a konkretnie w dniu dzisiejszym. Wszystkie informacje niezbędne do tego, żeby złożyć wniosek, tam również będą zamieszczone. Zapraszamy do naboru.
Wirtualne spotkania z beneficjentami, koncerty, konkursy, warsztaty i spacery po regionie łódzkim to atrakcje siódmych Dni Otwartych Funduszy Europejskich. W akcję po raz kolejny zaangażował się Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. W tym roku wszystkie wydarzenia odbywały się online. Zwieńczeniem obchodów TOFE były koncerty laureata programu The Voice Kids Marcina Maciejczaka oraz Queen Symfonicznie, transmitowane z Filharmonii Łódzkiej. Sieradz, Radomsko i Konstantynów Łódzki to kolejne miasta, gdzie odbyły się spotkania z cyklu Porozmawiajmy w Łódzkiem. W trakcie spotkań marszałek województwa oraz pracownicy Urzędu Marszałkowskiego rozmawiają z mieszkańcami, przedstawicielami samorządów i organizacji pozarządowych. Przy pomniku Armii Krajowej w Łodzi odbyły się obchody 81. rocznicy powstania Polskiego Państwa Podziemnego. W uroczystościach wzięli udział weterani, mieszkańcy i przedstawiciele władz samorządowych. Uczniowie szkół podstawowych z gminy Głowno odwiedzili Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. Wycieczka była elementem większego projektu, na który gmina Głowno pozyskała unijne dofinansowanie. O przyszłości energetyki rozmawiano w Bełchatowie na wyjazdowym posiedzeniu Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego Województwa Łódzkiego. Podczas spotkania przedstawione zostały m.in. założenia polityki energetycznej Polski do 2040 roku.